Talking. I love the money, money. I'm dripping, dripping gold. I like to disco, baby. You wanna kiss now, baby? Oh, fuck up, fuck you. You're dressed to kill me, kill me. So if I die tonight, at least you thrill me.
Cześć, siemanko, z tej strony Kipi, a to następny filmik z Need for Speed World. Dzisiaj zaprezentuję wam przegląd Lancii Delty. Jak wiem, H F, nie wiem, co ten skrót oznacza, ale to chyba e, takie, hmm, może, no coś tam związane może z silnikiem. E, co mogę powiedzieć o tym samochodzie? Jest nawet fajny z wyglądu, jest fajnym wozem. Może, no fakt, jest starym samochodem, no i jest takim kwadratowym. Jest taki kwadratowy, ale e, co, co nie wygląda aż tak tragicznie. A co do osiągów, zaraz sobie zobaczycie w wyścigu. Pojedziemy sobie klanówkę na klasę C, która się znajduje nie wiem gdzie. Może nam wyszuka. Nie, nie chcemy drogu. Hmm. No, o, teleportowałem się. Eee, trudno, pojedziemy sobie wybrany wyścig, wyścig losowy, jaki nam wyszuka. Nie no, Hastings za długi. Dobra, może być taki. Eee, w samochodzie mam same skille jednogwiazdkowe, czas działania nitra i e, działanie doskonałego startu oraz jednogwiazdkową skrzynię i sprężarkę trzygwiazdkową. W samochodzie, jak zauważycie, jest słabe nitro, to jest ten minus, ale na to, z-, za to nadrabia przyspieszeniem oraz skrętnością, bo bardzo fajnie się go prowadzi. Jak sami zauważycie, że płynnie wchodzi w zakręty. Mamy tutaj lepszych przeciwników, same klasy A, więc dużo nie zawojuje w tym wyścigu. Jak widzieliście, doskonale te e, start nie był, ale za to możecie zobaczyć, że ma bardzo fajne przyspieszenie. Oj, sorry, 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 nie chciałem. E, Jak to powtarzam, fajnie się go prowadzi, miło mogę powiedzieć, bo nie trzeba się wysilić, żeby wejść w zakręt. A ten mnie tutaj spycha. Nieładnie z jego strony. No ale co zrobisz? Trzeba jakoś go powstrzymać, tak powiem. No jedziemy na ostatnim miejscu, ale nie dziwię się, bo e, jedziemy z samymi klasami A, jak tam widziałem. Same Porsche, tutaj Mustang przed nami. Sam nie wiem, czy... Oj, za szeroko pojechałem. E, czy to jest S, czy to jest A. Bardzo mi się podoba jego e, brzmienie silnika, bo przy zmianie biegów fajnie jego turbina działa. Fajnie syczy. No, jechaliśmy z no, Mitsubishi Eclipse, ale chyba była cheaterem, bo nie ma pokazanych punktów, a jak nie pokazuje, to często jest cheaterem. Nissan z klasy A, drugi Nissan G T R i Porsche. No i ten, co nas spychał, Ford Mustang, i był na klasę S. Jak widzieliście, to ja go doganiałem, czasami bym mógł go przegonić, lecz mnie spychał. Pokażę wam, czy samochód ma dostępne bodykity i czy jest dostępny u dealera samochodowego. Samochód, jak wiem, często jest właśnie u dealera samochodowego za kasę z gry. E, samochód ma taki bodykit, który mm, modyfikuje ty, tylni zderzak, jak i przedni, i zmniejsza progi. E, jest za osiemset siedemdziesiąt boostów. E, no też modyfikuje zderzak tylni, jak i przedni, ale według mnie <laughs> oryginalny jest ładniejszy. No i tutaj ma poszerzenie boczne. E, z tyłu już mamy dwie rury wydechowe. I z przodu, no jak zawsze, modyfikacja zderzaka. Ale według mnie najlepsza jest wersja oryginalna.
Nie wiem, jeśli ktoś sobie zakupi ten samochód, będzie mu się podobał ten bodykit, no to już tam nie ma nic wpływu, tylko pokazuję. E, pokażę wam, czy jest właśnie dostępny teraz u dealera. Jest jednak dostępny za dwa tysiące sto boostów, więc hmm, e, samochód często jest za kasę z gry za osiemset pięćdziesiąt tysięcy, więc e, jak dobrze pamiętam, albo dziewięćset pięćdziesiąt, ale zresztą dawno tego samochodu za kasę z gry nie było, więc możecie się spodziewać w rotacjach najbliższych, że on będzie. A za dwa tysiące boostów nie jest to dużo, ale też nie jest mało, tak dwa tysiące no to już troszkę jest tam. Trzeba kupić, jak chcemy ten, no to trochę boostów. No, ale to już chyba dla zapaleńców, bo mało kto kupuje ten samochód za boosty, tak mi się zdaje. Ale polecam ten samochód, bo ma fajne przyspieszenie i fajną skrętność, fajnie się go prowadzi. Więc to wszystko w dzisiejszym poradniku. Mam nadzieję, że pomogłem. Lajkujcie, komentujcie, em, dodawajcie w komentarzach, jakie samochody mam, e, wam przeglądać. No i to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!